A co sądzicie, trochę was wyciągnę, czy na przykład Doda, Do, Dorota Rabczewska, to jest dla was jakiś punkt odniesienia, legenda, ikona?
Ikona. Ikona.
Dla mnie to była osobiście idolka od najmłodszych lat. Nie wiem, jakie z nią masz relacje aktualnie, ale...
Bardzo dobre.
<laughs> Okej, okej.
Czyli żadne.
No...
Czy Doda też tak uważa?
Ja, co mnie ona obchodzi? Ja po prostu pytam, bo uważam, że ma ważne miejsce na polskiej scenie.
<laughs> Oczywiście.
I była dla was taką ikoną, ale też w kategorii tego, jak zarządza swoim ciałem?
Okej, no na pewno. Tak. Tak,
Też, oczywiście.
Tak?
zdecydowanie.
Zobacz, jak ona wygląda. Przepięknie wygląda.
Naprawdę wygląda przepięknie?
No.
Tak.
Muszę zobaczyć, nie wiem.
No to zobacz. Ja uważam, że tak, naprawdę.
Ja już...
No i ma, wiesz, temperament, charakter, no wszystko tam gra.
Dobrze, to się zgadza. Tutaj muszę potwierdzić. A co sądzicie tak prywatnie? Andrzej, nie wynoś tego, dobra? Na miasto, co zaraz powiem, dobra?
Nie.
Co sądzicie, bo Roxie Węgiel, którą uwielbiam osobiście, ma dziewiętnaście lat. No i wzięła ślub. Jak to zro...
Ale bo, bo musiała, czy?
Tak? Przepraszam. Tak, Andrzej, słyszała głosy. <laughs> Nie, dlatego, że istnieje coś takiego jak miłość. Ona ma męża, którego kocha.
A,
No ale dobrze jej się żyje, nie?
Ja jej zazdroszczę. Bardzo fajnie, cieszę się, że sobie ułożyła życie.
Naprawdę?
Tak, tak.
Chciałabyś mieć już męża?
No tak, ja ogólnie moim marzeniem w przyszłości jest założyć rodzinę i...
ale w przyszłości.
No właśnie.
I co no?
Ja się pod tym nie podpisuję.
Mamy inne priorytety wszystkie,
Ja też.
Każdy ma inne.
dlatego się właśnie nie kłócimy, bo jesteśmy wszystkie inne.
Lecimy.
No ale błagam, no zobaczcie na mnie, sześćdziesiąt lat, kawaler singiel. Gdzie takiego znajdziesz?
No i idol, idol dla mnie.
Idol, no o, idol dla niej, no.
Ja też mentalnie jestem kawaler.